Szok i nawierzanie. Gabriel Słonina wybrał reprezentację Stanów Zjednoczonych, nie chce grać dla reprezentacji Polski. Dlaczego podjął taką decyzję? Przedstawił nawet całe oświadczenie, dzisiaj przedstawię wam to oświadczenie. No i pytanie też jest takie, czy reprezentacja Polski potrzebowała Gabriela Słoninę, czy podjął dobrą decyzję, może dobrze powiedział już po prostu teraz, tak, a nie po meczach na przykład tutaj w reprezentacji Polski. Więc no jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Ja też przedstawię swoją opinię, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Gabriel Słonina podjął decyzję, jeśli chodzi o grę dla reprezentacji Polski. Nie będzie w reprezentacji Polski grał, miał przyjechać na mecze czerwcowe, brać udział w zgrupowaniu reprezentacji Polski. Natomiast odmówił, tak, ostatecznie też wydał praktycznie taki komunikat na swoich mediach społecznościowych, na Twitterze. Napisał w ten sposób: bycie Polakiem znaczy bycie ekstremalnie pracowitym, mającym wiarę, nigdy nie biorącym nie za odpowiedź, radzącym sobie z trudnościami i bycie odpowiedzialnym za swoją rodzinę. Kocham swoje korzenie od ludzi przez jedzenie aż do miast. Jestem ekstremalnie wdzięczny za możliwość gry dla Polski. Jednak moje serce jest amerykańskie. Ten kraj dał mi i mojej rodzinie wszystkie możliwości, o jakie mogliśmy prosić. Ameryka to mój dom i będę ją reprezentował. Tak napisał po prostu tutaj Gabriel Słonina. Pisze jeszcze w ten sposób: marzeniem każdego sportowca jest reprezentowanie swojego kraju. Na taki zaszczyt trzeba zapracować swoją wytrwałością i poświęceniem. Zawsze uważałem się za Polaka w pierwszym, w pierwszym pokoleniu, który jest bardzo dumny ze swoich korzeni dziedzictwa. Moi rodzice, podobnie jak ja, wiele innych osób wyemigrowali do U S A w poszukiwaniu lepszych możliwości i szansy na odniesienie sukcesu w nowym kraju. To wielki przywilej móc reprezentować dwa kraje. Czuję dumę dzięki moim korzeniom, ale musiałem podjąć decyzję, kogo reprezentować w seniorskim futbolu. Tak napisał Słonina właśnie na swoich mediach społecznościowych. Znaczy tak, powiem w ten sposób. Szacun dla niego, że podejmuje taką decyzję przed przyjazdem na reprezentację, tak, że nie przyjeżdża na reprezentację, o zobaczy sobie tutaj tak, Skorupski jest, Wojtek Szczęsny, o to nie mam szans, to po prostu po tym, po tym zgrupowaniu stwierdzi, że chce reprezentować Stany Zjednoczone. Więc na pewno na to, za to mam praktycznie szacunek, także podejmuje taką decyzję wcześniej. Inna sprawa też jest taka, tak, po prostu tutaj czy reprezentacja Polski jest na tym stratna, że on nie będzie grał, bo jednak po prostu jeśli chodzi o tą posadę bramkarza, no nie oszukujmy się, tam jest to po prostu już no zakorkowane i to swobodnie, i to, i to mocno praktycznie na wiele lat. Wojtek Szczęsny, przecież Buffon występował w Juventusie praktycznie do czterdziestego roku życia. Nie wiem, czy Wojtek Szczęsny będzie tak długo występował w Juventusie, ale spokojnie, tam mamy po prostu znakomitych bramkarzy naprawdę na najwyższym poziomie, czy to Skorupski, czy to Drągowski, czy Yy, właśnie tutaj Wojtek Szczęsny, więc tu nie ma żadnego obawy, jeszcze jest Grabara, więc natomiast ja powiem w ten sposób. Przerażające by było to, i ja na przykład z tym się nie zgodzę i to jest dla mnie po prostu byłaby klęska, jeśli chodzi o Gabriela Słoninę, jeżeli on sobie wziął karteczkę i policzył sobie plusy i minusy, a więc popatrzył sobie na składy, mówi tak, Grabara został powołany, Grabara był kapitanem u Michniewicza, wiadomo, że na niego stawiał praktycznie Michniewicz, Wojtek Szczęsny, no podstawowy zawodnik, jeśli chodzi o Juventus Turyn, wiadomo, nie ma szans, żeby go wygryźć, tak, dobrze się prezentuje jeszcze tutaj Drągowski, Skorupski, więc gdzie bym był na przykład tej hierarchii? O, to wolę grać na przykład dla reprezentacji Stanów Zjednoczonych, bo będę grał tutaj pierwsze skrzypce, lepsze możliwości, potem zakończę karierę, będę tutaj mieszkał, może będę prowadził jakąś drużynę w M L S-ie, trenerem będę bramkarzy, tak już po prostu myślał sobie przyszłością. Jeżeli w ten sposób podszedł do całej tej sprawy, no jest to przerażające, tak? Jest to, jest to dla mnie przerażające. Nie wiem, czy on w ten sposób myślał, tak? Ja tutaj mówię, jeżeli on przyjął taki praktycznie, e, jeżeli by przyjął taki po prostu sposób myślenia, bo dla mnie na przykład to jest krótka piłka, tak? Albo gram dla tej reprezentacji, albo gram dla tej reprezentacji. E, znaczy ja zdaję sobie sprawę, to też jest skomplikowane, no bo ktoś wyjeżdża i rodzina wyjeżdża z małym dzieckiem na przykład za granicę w poszukiwaniu lepszego bytu, pracy i tak dalej. Natomiast no, ten młody człowiek, już nie róbmy z tych młodych ludzi praktycznie takich kaleki, kaleki życiowe, że oni nie wiedzą po prostu o, o której reprezentacji się opowiedzieć, tak? Opowiadasz się albo po prostu o jednej reprezentacji, albo o drugiej. No tak samo jak ja bym na przykład podszedł do kogoś na ulicy, zaczepiłbym go i słuchaj, jak, jakiej narodowości się czujesz, tak? No to on mi od razu powie, czuję się Polakiem, tak? Jestem Polakiem, jestem Polką, tak? Automatycznie, tak? Gdybym po prostu kogoś zaczepił z, z tyłu praktycznie, tak? Chwycił za ramię, słuchaj, jakiej narodowości jesteś? No to od razu mi powie, no jeżeli to jest Polak, no bo może być to obywatel Ukrainy albo jakiś inny człowiek, tak? Natomiast tak samo tutaj, dla mnie to jest krótka piłka, albo się czujesz Polakiem, występujesz w reprezentacji Polski. Dla mnie jest to dziwne, że na przykład, no bo tam było też, słyszałem taką dyskusję Mateusza Borka na kanale sportowym, że mógłby go Michniewicz praktycznie zmusić dla gry reprezentacji Polski, jakby go dwa razy chyba wystąpi, wystawił w meczu reprezentacji Polski, to już by miał tam, znaczy jakieś te, były te wymagania formalne spełnione, już by Słonina praktycznie musiał grać dla reprezentacji Polski, a nie dla reprezentacji Stanów Zjednoczonych. No więc, no nie no, to, to już takie, to, to jest po prostu to już takie chocki klocki, tak? Ale dla mnie to jest krótka piłka. Albo się czujesz po prostu Polakiem, albo nie. I dla mnie to jest dziwne, że piłkarz ma jakiś czas na zastanowienie się, czy chce grać dla tej reprezentacji, czy też dla innej, tak? Poza tym to jest takie właśnie mówienie, no nie rozumiem, ale taką historię jak Słonina to ma mnóstwo praktycznie piłkarzy w Europie, jeśli chodzi o piłkarzy w nie, reprezentacji niemieckiej. E, ostatnio była też na przykład dyskusja Musiali dotycząca, Musiala po prostu też mógł nie grać dla reprezentacji Niemiec, a wybrał reprezentację Niemiec i tak dalej. Dla, dla mnie to jest dziwne, bo albo się czuje po prostu wewnętrznie e, tak, my, my, tutaj tak, że z, bardziej związany z Stanami Zjednoczonymi, albo z Polską i koniec. Znaczy moim zdaniem powinien podjąć, e, w ogóle piłkarz powinien podjąć szybciej decyzję, tak? Natomiast ja do niego nie mam pretensji, do Słoniny, tak? Dobrze, że się po prostu określił, powiedział o tym wcześniej. Natomiast jeżeli przyjmuje po prostu sobie tutaj, bierze karteczkę, robi sobie plusy i minusy i patrzy, no nie, Szczęsny, Drągowski, Skorupski, ciężko się tam przebić, tak, jeszcze Grabara wskakuje i tak dalej, no to lepiej przeliczę sobie, jakie mam korzyści, tak, tutaj, żeby grać do reprezentacji Stanów Zjednoczonych. Jeżeli w ten sposób ktoś podchodzi, no to jest tragedia. No ale ufam w to, co właśnie pisał, że się czuje po prostu korzeniami związanymi ze Stanami Zjednoczonymi, tu się wychował, ten kraj dał mu praktycznie możliwości. Tylko wiecie, to też jest po prostu taka sprawa, no kraj kocha się za możliwości, czy za to po prostu yy, z kim się czujesz związany, tak? Są ludzie, którzy wyjechali z Polski w wieku dwudziestu lat, kochają Polskę, pracują, mieszkają za granicą, bo zagranica da im możliwości, na przykład Wielka Brytania, ale czują się Polakami, tak? Co, co to ma, co ma piernik do wiatraka? Możliwości, tak? Eee, no to wiecie, no to tak samo jak na przykład bym powiedział, że ktoś pochodzi z biednej rodziny, poszedł do pracy, pracodawca mu dał szansę, mógł awansować, zarabiać większe pieniądze, to co, ten człowiek ma po prostu kochać bardziej pracodawcę swojego niż biednych rodziców? Trochę dziwna sprawa, tak? No ale okej, rozumiem po prostu tutaj jego tłumaczenia, więc on mówi w ten sposób: bycie Polakiem znaczy bycie ekstremalnie pracowitym, mającym wiarę, nigdy nie biorącym nie za odpowiedź. No troszeczkę też takie dziwne, ekstremalnie pracowity. Normalnie jesteśmy pracowici na świecie, znane, znani jesteśmy praktycznie z tego, ale tutaj ekstremalnie pracowici, jakby po prostu tutaj nieprawdopodobnie jakiś tutaj był, tak, przyjedzie na kadrę, będzie jakiś wyzysk, będzie trenował po szesnaście godzin. No nie, znaczy ja rozumiem, że z angielskiego to właśnie może to by takie tłumaczenie być po prostu trochę dziwne, tak? No ale niefortunnie to brzmi ekstremalnie pracowitym. Ekstremalnie to nie wiem, można skoczyć na bungee, coś ekstremalnego wykończyć, wy, wykonać, tak? Natomiast no dziwnie to troszeczkę brzmi, ale okej, ja rozumiem, szanuję praktycznie Słoninę za to, że podjął taką decyzję, że po prostu określił się, jeśli chodzi o grę dla reprezentacji Stanów Zjednoczonych, woli po